Czy wiedzieliście, że Jezus miał niewielu przyjaciół? Część druga.
W ogromie Rzymu, naznaczonego krwią i marmurem, Piotr kroczył powoli, lecz zdecydowanie. Powietrze przesycone było przytłaczającym smrodem rozpaczy, a szepty modlitw prześladowanych chrześcijan niosły ze sobą ból męczenników. Piotr, rybak, który stał się pasterzem ludzi, czuł ciężar każdego umęczonego chrześcijanina na swojej wyczerpanej duszy. Był rok sześćdziesiąty czwarty po Chrystusie, a szaleństwo Nerona trawiło miasto ogniem. Krzyki chrześcijan palonych żywcem wznosiły się ku niebu, niczym modlitwy męczenników. Ich ciała wieszano na palach i podpalano, by oświetlały noc. Piotr wiedział, że jego czas jest bliski. Decyzja o ucieczce nie była łatwa, ale serce podpowiadało mu, że musi chronić ziarno wiary, które zasiał w ich sercach. Gdy opuszczał Rzym, jego myśli były jak wir wspomnień i obietnic. Przypomniał sobie Jezusa, swojego nauczyciela, i słowa miłości i odkupienia, którymi dzielili się nad brzegiem Jeziora Galilejskiego. W tej chwili poczuł czyjąś obecność, jakby ktoś szedł w przeciwnym kierunku. Była to znajoma i kojąca sylwetka. Zmieszany, niepewny, kto to jest, Piotr zapytał: Quo vadis, Domine? Dokąd idziesz, panie? Zapytał Piotr głosem łamiącym się z emocji i niepewności. Jezus, patrząc na niego z miłością i smutkiem, odpowiedział cicho: Idę do Rzymu, aby ponownie zostać ukrzyżowanym. Te słowa odbiły się echem w sercu Piotra niczym boskie przesłanie. Zrozumiał, że nie może uciec, że musi stawić czoła swojemu przeznaczeniu z tą samą odwagą, jaką wykazał się jego mistrz. Z nową determinacją Piotr odwrócił się i rozpoczął podróż powrotną do Rzymu, a uśmiech, który malował się na jego twarzy, zdradzał dziwną, głęboką radość z bycia jednym z niewielu przyjaciół Pana, wiedząc, że jego poświęcenie będzie kamieniem węgielnym, na którym zbuduje się Kościół. Zrozumiał, że bycie przyjacielem Jezusa oznacza dzielenie Jego cierpień, Jego krzyża, a także Jego nieskończonej miłości. Po przybyciu do Rzymu Piotr został aresztowany i zaprowadzony na Circo na Wzgórzu Watykańskim, gdzie został ukrzyżowany. Poprosił jednak, aby ukrzyżowano go głową w dół, uważając się za niegodnego śmierci w ten sam sposób, co jego Pan. Jego śmierć stała się przykładem dla chrześcijan rodzącego się Kościoła, pełnego męczenników, którzy mieli wypełnić historię swoją krwią i wiarą. I w ostatnim tchnieniu Piotr zrozumiał, że miłość Jezusa, choć w samotności, jest najpotężniejszą siłą we wszechświecie.
Tak oto historia Quo Vadis Domine stała się ponadczasową legendą, wiecznym przypomnieniem, że pójście za Jezusem wymaga miłości tak głębokiej, że niewielu potrafi ją pojąć, a co dopiero zaakceptować. Lecz ci, którzy byli Jego przyjaciółmi, odnaleźli w tym poświęceniu prawdziwą przyjaźń i obietnicę wiecznego spokoju. Quo Vadis Domine, dokąd idziesz, panie? A teraz Le Clocher Vendéen. Zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i udostępnijcie ten film. Do zobaczenia, Boży Wojownicy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Niewielu Przyjaciół Jezusa.